Szoterzy, pamiętajcie, zróbcie tam dla mnie jakieś szoty, no. No co mi mrygasz? Co mi kurwa cepie mrygasz? Co mi cepie mrygasz? Co? W mieście możesz jeździć dwoma pasami. Gdzie ty kurwa jesteś? W Polsce jesteś. No nie będziesz mi tu mrygał. Śpieszy ci się, to jedź na czerwonym. Czemu nie jedziesz? Czemu się zatrzymujesz? Co mnie tu poganiasz, ty kozaczku? No ja, broda wyjebana, jakiś muslim, cholera. On mi tu będzie mrygał. Dla mnie jest kultura wszystko. A zobacz, teraz kontaktu wzrokowego zero. Zero kontaktu wzrokowego. Tak to mrygał, tak to był silny. A teraz nie. Ty się ciesz, że polski chleb jesz. Ty się ciesz, bo tam musiałbyś z kozami po górach biegać, kurwa. A teraz se jeździsz taksówką i jeszcze ci ludzie pieniądze płacą. Powinieneś mi dziękować za to, że tego, a nie mrygać tutaj. Byś kazacioka z kozami tańczył. A tutaj wsiadłeś do samochodu i jeździsz. Też najprawdopodobniej żadnego prawa jazdy nie masz. Mieli zweryfikować tych wielkich kierowców, mieli im weryfikować te aplikacje i prawa jazdy. I tak zweryfikowali, że nadal jeżdżą. Że nadal jeżdżą. Tylko u nas, w Niemczech, tam byś se nie pochulał. Ale co tam zatrzymanie obywatelskie, wiesz, ja lubię, niech sobie ludzie tutaj zarabiają i tak dalej, ale niech się nie panoszą. Niech się nie panoszą. Będzie mi tu mrygał. Tak, Trzaskowski ci zrobi, tak. To nie jest mój guru. Trzaskowski nic nie zrobi. Trzaskowski jest uzależniony tak jak cholera, no. To jest malowany prezydent. On tylko siedzi, tylko wiesz, robi różne głupie rzeczy.